Cześć, witajcie! Dzisiaj Wam pokażę, jak przygotowuję skromną wersję wuzetki w moim wykonaniu. Wuzetka jest bardzo prosta i smaczna, a do tego pięknie prezentuje się na talerzu. Taka wuzetka świetnie sprawdzi się na imprezach rodzinnych. Będzie idealnym uzupełnieniem świątecznego stołu. Uwierzcie mi, to ciasto znika bardzo szybko, lubią je dzieci i dorośli, coś dla dużych i małych, bardzo dobrze się kroi, krem jest lekki i stabilny, ciasto nie jest za słodkie. Potrzebne składniki: blaszka dwadzieścia pięć na trzydzieści sześć centymetrów, ciasto, osiem jajek takich większych, jedna szczypta soli, sto dwadzieścia pięć mililitrów oleju, jedna szklanka mąki pszennej tortowej, jedna trzecia szklanki mąki ziemniaczanej, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, jedna trzecia szklanki kakao oraz jedna szklanka cukru. Oddziel żółtka od białek, do białek dodaj szczyptę soli i ubij na sztywno. Dodawaj partiami cukier, miksując do momentu rozpuszczenia się cukru. Dawno nie piekłam wuzetki, musiałam sobie wymienić miskę na większą. Teraz tak, dodawaj po jednym żółtku i miksuj do połączenia, następnie zmniejsz obroty miksera i cienką stróżką wlewaj olej, cały czas miksując. Stopniowo wsypuj również suche składniki wymieszane razem i przesiane przez sitko dwa trzy razy. Miksuj krótko tylko do połączenia się wszystkich składników.
Ciasto przelej na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia, wyrównaj ładnie wierzch. Tak przygotowane ciasto wrzuć do nagrzanego piekarnika, piecz w temperaturze stu siedemdziesięciu stopni na funkcji góra-dół bez termoobiegu około czterdzieści minut do tak zwanego suchego patyczka. Ciasto od razu po upieczeniu wyłóż do góry dnem, odwróć do góry dnem i wyłóż na ściereczkę. Pozostaw do wystygnięcia. Po przestygnięciu ciasto podziel na dwie części. Potrzebne składniki na krem: jeden litr śmietany kremówki trzydzieści do trzydziestu sześciu procent, jedna paczka dużego cukru waniliowego lub kilka kropli ekstraktu z wanilii, cztery łyżki cukru pudru, można dać więcej w zależności od smaku, pięć łyżeczek żelatyny plus pół szklanki zimnej wody. Dodatkowo jeden mały słoiczek powideł śliwkowych, jedna szklanka mocnej słodkiej herbaty do nasączenia, jeśli dzieci nie będą jadły ciasta, można nasączyć alkoholem. Śmietankę schłodź w zamrażalniku około trzydzieści minut, żelatynę zalej wodą i pozostaw do napęcznienia na około dziesięć minut. Spód ciasta dobrze nasącz i posmaruj powidłami śliwkowymi.
Schłodzoną śmietankę ubij na sztywno, pod koniec ubijania wsyp cukier waniliowy oraz cukier puder do smaku. Zmiksuj tylko krótko do połączenia. Śmietana jest już ubita na sztywno, więc czas teraz na żelatynę. Żelatynę podgrzej chwilę w mikrofali lub na parze, tak aby była płynna, ale żeby nie straciła właściwości żelujących, czyli dosłownie kilka sekund. Do żelatyny wrzuć łyżkę ubitej śmietany, wymieszaj energicznie i całość przelej do ubitej śmietany, krótko wymieszaj mikserem. Krem jest już gotowy. Gotowy krem wyłóż na spód ciasta. Przykryj drugim blatem i wstaw ciasto do lodówki, żeby śmietana dobrze się ściągnęła.
Potrzebne składniki na polewę: dwieście mililitrów śmietany kremówki trzydzieści procent, sto pięćdziesiąt gramów czekolady mlecznej oraz półtorej łyżeczki żelatyny. Żelatynę zalej dwiema łyżkami wody, odstaw do napęcznienia. Śmietankę wlej do rondelka, wrzuć połamaną na mniejsze kawałki czekoladę i podgrzewaj do momentu rozpuszczenia się czekolady na małym ogniu, nie doprowadzając do wrzenia. Gdy czekolada całkowicie się rozpuści, ściągnij z ognia i wrzuć napęczniałą żelatynę, dobrze wymieszaj. Gdy polewa przestygnie, rozsmaruj ją na wierzchu ciasta. Polewa zaczyna już delikatnie gęstnieć, więc czas, żeby ją wylać na wierzch ciasta. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, to koniecznie zacznij. Już niebawem na kanale pojawi się więcej takich łatwych, lekkich i przyjemnych przepisów.